Witam graczy w, piąt w piątek, czyli w piątym dniu turnieju. E, no wykupiliśmy się wczoraj, więc mamy tutaj pięć ataków, no i możemy się nawet cztery razy odbić. E, na razie to jeden procent. Tak to wygląda. No, no wczorajszy ten dzień był bardzo, bardzo pechowy dla mnie. No trzy, trzy przegrane. Ach, i przez to straciliśmy siedemdziesiąt pięć diaksów, ale to nic. Defenses niestety spadło na B. czternaście godzin temu mnie dobił jakiś Turek. No i jest niestety B, niestety B, szkoda, jeden atak, jeden, jedna wygrana i, i miałbym znowu A. No ale nic, idziemy bić. Jest drzewo, no i każdy już sześćdziesiąty level. Jak każdy ma sześćdziesiąty level, to to, to, to co mówiłem wczoraj, czyli e, w sumie wy to oglądacie w sobotę, więc to co mówiłem w czwartek, czyli to, że wchodzimy sobie na planszę e, i niestety, niestety jest coś takiego jak, jak sześćdziesiąte levele, czyli, czyli buffy na, na start, tu proszę bardzo, no i każdy ma ten plus do ataku, duży plus do ataku, ona ma plus trzysta dwadzieścia jeden, więc za chwilę zobaczcie, jak potężnie mnie uderzy. E, zobaczmy, co my tu mamy na planszy. Hmm. No mamy, mamy sporo żółtych. Myślę, jak tutaj zagrać, żeby to było dobre. E, no ale chyba sobie zrobimy ten diament żółty i po prostu... Em, no i po prostu będziemy, sp-, spróbujemy ten diament może nie odpalić od razu, może znajdziemy jeszcze jakieś trzy. Może na początku mógłbym znaleźć te trzy, ale nie, bo mi może przyjść kombo zielone i mi popsuje. Więc ja idę w ten sposób, tutaj mamy diament. Także jest diament. E, szkoda go odpalać, ale wydaje mi się, że muszę. Dlatego, że po pierwsze nie mam tutaj nic. E, nie mam jak złożyć trójki fioletowej, znaczy żółtej. Może mógłbym to zrobić wcześniej, natomiast tego nie zrobiłem, więc nie ma co. Mógłbym jeszcze ewentualnie zrobić te kombo czerwone, czerwone z niebieskimi na środku. No ale nie, idziemy tak. trzysta dwadzieścia trzy mnie uderzyło. To jest trochę X D. Tu mamy, zobaczcie, ile diamentów, aż się rozbije diament. Może go zabije? Nie, nie zabiło go, szkoda. Okej, ee. No szczerze powiem, że słabo to widzę. Niestety atak mam na nim obniżony, więc nie warto w niego iść tak mocno.
No i te karty prawie że nie muszą odpalać, a i tak, i tak po prostu ja ginę. Em, czerwonych ile mamy? Niebieskich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem niebieskich. Aj, słabo, słabo. Mm. Teraz mi bardzo dużo kart odpali. Ja spróbuję iść w takie combo. Dobra, przyszły niebieskie, przyszły też czerwone, więc możemy, będziemy mogli sobie odpalić diament. Aj, szkoda, że on odpalił. Daję tylko po prostu buffa do ataku. Dzięki temu mocniej mnie uderzą. Bane zginie i kto jeszcze zginie? Odrodzenie? Walen? Nie, Walen się nie odrodził, a szkoda. Dobra, idziemy tak. E, fajnie jakby on uderzył w Belith. Wtedy Azar jest w stanie mi to jeszcze wygrać. Okej. Dobra, tego bijemy. Może go tu klocki pokonają. Dobra, go pokonają klocki. No, ale się odrodził przecież. Dobra. No i się udało, ale, ale to już było ciężko. Tak jak mówię, no ja tu muszę szybko znaleźć coś, bo, bo ten damage, który mi zadają, to jest naprawdę potężny. No tutaj dwie, trzy karty nie mają sześćdziesięciu leveli, plus ta będzie miała mały buff do ataku, bo jest wiadomo, że nie ma, nie ma dużego ataku na start, bo jest robiona pewnie w defa. Eee, więc tu powinno być już dużo lepiej, dużo łatwiej i dużo przyjemniej. Ale zobaczymy, zobaczymy. No i co my tu mamy? Mamy jakiś diament na start? Nie mamy, aczkolwiek może podejdzie mi diament jakiś czerwony, więc zrobię taki pierwszy ruch. Nie podszedł diament czerwony, mam diament żółty. E, idziemy sobie w niego. W tenże sposób. E, teraz tak zrobimy. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę przed nim. Bo chcę zrobić tak, żeby, żeby go po prostu uderzyć i jeszcze odpalić ten diament. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem klocków niestety. Więc to mi nie odpali jeszcze Bane na drugi raz. Ale, ale musiałem to zrobić, żeby oczywiście zabić już tego pancia. Aj, no i szkoda, bo wejdą uniki teraz. Okej, e, spróbuję uderzyć w tego. Ile mamy klocków? Kurczę, mało klocków jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Znowu siedem klocków. Znowu siedem. Aj. No i bije mnie dużo kart. Ja muszę odpalić ten diament, ze względu na to, że może uda mi się podispelować te karty. Ja muszę tutaj je zdispelować. Dobra, może zginie tamten borsuk. Nie zginął.
Czy ty zginiesz? Nie zginiesz, ale to powinno zabić was oboje. Tak jest. Udało się. Ile masz tego jeszcze uników? E, ostatnia tura uników, więc myślę, że mogę to jakoś sobie przeczekać. Z tym, że pytanie, czy ten mnie nie zabije. Co ty robisz? Ty bijesz wszystkich. Kurczę, niedobrze. E, może powinienem iść po prostu po Asar, bo chciałem zrobić ten, ten ruch e, zielony, zieloną czwórkę. Ona by mi zrobiła dwa czerwone. Na pewno by mi naładowała Azar. Mm, jednak, jednak e, odpaliłoby też go. On, on bije sto osiemdziesiąt procent we wszystkich, więc mógłby mi zabić tutaj, tutaj ze trzy karty, e, a może nawet i cztery, jeśli, jeśli e, teraz ta e, Aquila walnęłaby w Baltazara z tego prawego. To by mi oczywiście zrobiło niebieski diament, ale wydaje mi się, że ten diament nie będzie dobry. Jednak mam troszkę ruch, ruch lepszy. Mam, mogę naładować sobie czerwone i mogę sobie naładować niebieskie i zielone od razu. Ten ruch mi się wydaje, że jest bardzo dobry. Nie powinno przyjść jakieś tam mega duże combo. Okej, jednak przyszło. Ale wszystko, wszystko w tą jedną panią. Okej, no i robimy tak. Tutaj, tutaj może się uda uderzyć tylko Bane'em i ją zbić. Prawie. Robimy tak i tak. Dobra, no i tu mam klocki kończące już żółte. No i się udało. No i się udało, aczkolwiek tu mówię, tutaj tych przełamań nie było e, na, na sześćdziesiąty level na start. Tutaj niestety są, ale na, na, znowu na kartach pasywnych, więc sobie idziemy. Skład minionkowy plus drzewce. No i dobra, tu mam albo czwórkę niebieską. Mm, oczywiście albo trójkę niebieską mogę z tego zrobić, albo trójkę żółtą. E, I to są moje jedyne dwa ruchy na planszy, więc to jest taka plansza, która jest bardzo niewdzięczna i niedobra. Ja chyba sobie pójdę po tę trójkę żółtą, bo wolę ładować down niż, e, niż drzewo. No i co teraz, bo tu już mam troszkę, troszkę inne ruchy. Myślę, że sobie w ten sposób zrobię. To mi da też żółte, które, które już naładowałem dosyć sporo. Okej, no i będę miał czerwone. Będę miał czerwone, a może jakieś żółte przyjdą? Nie przyjdą żółte. Dobra, odpalimy sobie bombę. Okej, e, myślę, że jej mimo wszystko zbije manę. Tu sobie zrobimy w ten sposób. No ale nie odpala jej koniecznie gro. Dobra, zabijesz ją, tak? Okej, dobra, gierka. E, no i teraz tak, mamy dwie karty, które są naładowane u mnie. Mógłbym zabić Kwasirę, ale tak naprawdę ja nie potrzebuję go zabijać. Sześć, ja się mogę podleczyć. E, mogę go uderzyć w ten sposób, bo tu Baltazar go oczywiście bardzo mocno uderzy. I robimy tak teraz. Zobaczymy, co teraz się wydarzy. Powinienem mieć Belit naładowaną drugi raz, tak jest.
Ach, może temu obniżymy obronę. Umrze? Dobra, umarł, więc świetne obniżenie obrony się udało. No i tu znowu myślę, że bijemy w ten sposób. Tu będziemy mieli czerwone. Tego sobie e, zdejmiemy mu manę. Tak jest. No i odpalimy ten diament raz jeszcze. To powinno mi załadować Azar po raz kolejny, zabić klockami pozostałe karty. I Azar dobiła. Ok, no więc tutaj się udało. Dobre przyszły, podchodziły kloce z dołu, więc, więc było ok. No i jedziemy z kolejnym atakiem. Znowu sześćdziesiąte levele, cztery aż. Więc yy, znowu może być różnie i podłużnie. Dobra, no i co ja tutaj chcę zrobić? Mogę zrobić ten ruch fioletami, a mogę też zrobić żółte z... Yy, żółte z czerwonymi oczywiście. Hmm. Ale ja chyba zrobię ten, ten ruch yy, fioletami, ponieważ to może mi przynieść... Może mi to przynieść dużo niebieskich, może mi też przynieść sporo żółtych na przykład po prawej stronie, które by mi się złożyły i miałbym, miałbym wtedy Bane'a załadowanego. Dobra, nie ma Bane'a załadowanego. Um, pójdziemy sobie teraz tak. No i co teraz tutaj? Czy iść w te żółte po prostu, znaczy fiolety i załadować sobie załadować sobie tego Baltazara? Może w ten sposób zrobimy, może tutaj jeszcze coś podejdzie. No coś podeszło, ale tak o, tak powiem. Dobra, tu jeszcze mam, mam jedną szansę, jedną próbę tutaj, bo oczywiście ja widzę te fiolety ciągle po prawo, ale nie chciałem, nie chciałem ich ładować bezpośrednio w tą Kailani. Dobra. Dobra, dobra. Pytanie, kogo ja tu muszę zabić. Wydaje mi się, że ciebie muszę zabić, ale, ale możliwe, że na, na ciebie nie potrzebuję aż tak dużo rzeczy. A ty co ty robisz? Ty leczysz, okej. Teraz bym zrobił ruch czerwonymi. Dobra, zrobimy tak. No nie wiem, czy tego zabiję. Raczej go to nie zabije. Dobra. Nie ryzykuję. Idę w ten sposób. Może powinienem uderzyć w Kailani właśnie, no ale, ale bałem się, że on nie zginie. Dobra, czy ty coś jeszcze robisz? Dajesz defa przeciwko naturze. Dobrze byłoby w takim razie cię mm, zdispelować później, albo nie, nie, nie będę cię dispelował później. W sumie może cię mogę zbić. Dobra, mogę cię zbić. Mamy tutaj już Gąbkowskiego. Gąbkowski tu będzie ich bardzo mocno bił. Zobaczmy. Może klocki dobiją. Trzy fioletowe, jeden niebieski. Żółte. Dobra, dobiły żółte. No i mamy kolejne już.
Uff, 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 uff. Udało się. No i ostatni atak nam został. Co to będzie, co to będzie? Eee, Jao jest. To w ogóle oni jaką mają rodzinę? Dostają manę za każdego, za każdego miniona. I się leczą za każdego miniona. Ale ty bijesz wszystkich za sto sześćdziesiąt, ty bijesz oczywiście trzy cele, a ty bijesz cel. No dobra, każdy ma jakiegoś tam miniona, każdy ma coś tam i te sześćdziesiąt levele. Tutaj mogę przegrać niestety. No ale zobaczymy. Okej, jest dużo bardzo em, czerwonych. To sobie zrobię tak. No i teraz sobie zrobimy czwórkę w, oczywiście w kartę zieloną. Spróbujemy ją uderzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem klocków jest, więc musimy tu zrobić jakieś zamieszanie, żeby te klocki się pojawiły kolejne. Dobra, pojawił się jeden klocek. Odpalimy tym Jao, ale to nic, bo sobie naładujemy i Baltazara, i ee, Azar. On mnie uderzy. Okej, uderzy tylko w dwie karty, więc bardzo spoko. No i teraz tak, przydałoby się, jak ja potem będę robił ruch. Wydaje mi się, że zrobię te niebieskie, bo one mi zrobią zielone. Hmm. Nie wiem, czy tego nie powinienem bić. Ale może jemu zetnę manę, a temu zrobię tak. Może tu kloce podobijają te karty. Prawie. Może teraz. Dobra. Manę zabiera, okej. Dobra, zrobimy sobie teraz w ten sposób. Oślepimy go. Oślepimy go i sobie naładujemy mm, leczenie. Może, może się odrodzi Valen. Jeszcze na combo by go zabiło. Okej, okej, odrodził się. To mnie naładował Belit. Myślałem, że mi naładuje. No dobra, ale to nic. E, myślę, że sobie możemy zrobić to w ten sposób. I w ten sposób. Jeszcze nie umarł. Dobra, może nie trafią w Walena. Trzy próby są. Hmm, pierwszy hit od razu w niego. Okej, okej. Spoko, spoko, gierko. Ja już cię znam, te twoje numery i wybryki. Dobra, tu sobie zrobimy tak. No i myślę, że tu się oczywiście uda wygrać. Eee, Z tym, że troszkę, troszkę było tutaj ciężko. Ale no ten diament na pewno pomógł na start. Na pewno pomógł i tak naprawdę ten damage, damage się zrobiło dużo. Tu mimo tego, że gram tęczą, to nawet ten damage z klocka jest dość, dość solidny. E, wam powiem, nie jest to takie, takie, takie po prostu smyranie, tylko jakiś tam hit za osiemdziesiąt, jakiś tam za sto. E, oczywiście w ten, w ten żywioł naprzeciw sobie jakby. E, no i udało się dzisiaj wygrać, więc tylko wczoraj był ten feralny dzień, czwarty dzień, czwartek pechowy. Aj, no szkoda, szkoda. E, ale nic, mamy tutaj... E, tak się prezentowa-, prezentowały tutaj moje ataki. Tak się prezentował mój dev, więc na początku było świetnie, Cartoon Network dawał radę, natomiast później, później coś, coś mnie zaczęli bić. E, no i teraz e, czekamy dwadzieścia trzy godziny, nie pokazują tutaj topki na razie, no bo, bo w sumie, e, w sumie zrobię to na podsumowaniu, zobaczymy, kto nam się utrzymał w topce. E, więc tyle ode mnie na chwilę obecną, za chwilę widzimy nagrody, jakie mamy z turnieju i jaką zajęliśmy ostatecznie lokatę. E, witam graczy. Włączyłem grę i zapomniałem, kurczę, że już turniej się skończył. E, tak to wygląda finalnie. Jesteśmy na miejscu tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym czwartym, e, więc top jeden procent jest na szczęście. E, no i takie są nagrody. Otóż tutaj fragment meteorytu, e, kość, olejek, e, książka. E, no i tutaj takie artefakty. No złotych tokenów troszkę sypnęło. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tutaj, e, symbolów Łotrzyka. Mam ich tysiąc trzysta czterdzieści cztery, no więc spoko. Mm. No i tak to wygląda. Kulki niestety dwie takie, dwie takie, więc dwie małe, dwie średnie. Nie ma dużej kulki, no i nie ma żadnej księgi. E, więc to tyle, jeśli chodzi o nagrody. Przejdźmy sobie na, e, na turniej. Okej, em, tak to wygląda. No ataki, ten jeden dzień był wiadomo pechowy, natomiast reszta, reszta ataków tu jest spoko. E, no i tu jeszcze mnie zbił Draco, więc tak naprawdę mam, mam cztery na cztery, tak jest, pięćdziesiąt procent, e, i obrona B. E, tak więc tego ostatniego dnia dało mi B, ale to oczywiście nic. Zobaczmy sobie, jak wygląda tutaj topka. E, topka Wotan jest na pierwszym miejscu, chyba kiedyś z nim grałem. Tak mi się wydaje. E, no i zobaczmy, czy jest jakiś rodak. Czy mamy tutaj Polaka? Czy jest rodacki? Rodacki, Polacki. No ten turniej był taki, wiecie, jak to, jak to turniej trzygwiazdkowy. Tu trzeba mieć karty, tu trzeba mieć e, oddziały nawet, bo sobie zobaczymy. No akurat okej, ten nie ma oddziałów.
Ale ten już ma, więc, więc te oddziały na pewno pomagają, żeby tu się dostać do topki. E, No i wiadomo, jeśli ja bym miał te cztery ataki więcej, to może też bym się tu znalazł, jeśli miałbym obronę ciągle, a więc, e, więc tak to wygląda. Nie ma chyba żadnego Polaka w top sto. E, Z tego, co tam szybko przeglądałem, no to, to, to nie ma. No ale dobra, trudno. E, więc tyle ode mnie, widzowie, jeśli chodzi o turniej w tym tygodniu. E, no i szykujemy się już powoli na turniej kolejny. Turniej kolejny, czyli szybka mana będzie, wszystkie kolory, e, piątkowy. Więc, e, więc no będzie ciekawie, będzie ciekawie. E, zobaczymy, tam, tam króluje Milady mimo wszystko. E, ale myślę, że taka Nautika również może być dobra. E, tym bardziej, że ona przecież da ponad połowę many na tym trybie, e, więc to dopiero będzie, e, będzie kosmos. E, no ale to nic, to nic, widzowie, e, tyle ode mnie. Trzymajcie się, cześć.